Siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi Juniorski and welcome back to Euro Truck Simulator dwa. Dokładnie, moi drodzy, ciśniemy sobie dzisiaj na Ukrainie, dalej znowu pojedziemy sobie, wiecie gdzie pojedziemy? Ja wam pokażę, czekaj, bo się muszę zatrzymać, nie? Nawigacja, mapa świata i my dzisiaj jedziemy do Winic-, Winicja i to jest bardzo, bardzo blisko i później może podjedziemy sobie tutaj do Mołdawii, ewentualnie pojedziemy tędy, nie? Czernscy i później tutaj Botosani i my musimy, moi drodzy, w końcu pojechać do Braszowa, ponieważ tam znajduje się zamek Drakuli. A z racji tego, iż już pomału jest Halloween, ja wiem, że ja tutaj nie mam Halloween, ale będzie, zbliża się Halloween, to wy... tak sobie pomyślałem, mówię, pojedziemy sobie do zamku Drakuli i powinno być spoko, nie? Darka nie ma, bo kończy kawę, ale on za chwileczkę, on powiedział, że tu jest na tej farmie, nie? Przecież z tej farmy trzeba, stary, wyjechać. Ja nie wiem w ogóle, co tu jest grane, nie? Wyjedziemy sobie fajnie, pięknie z tej farmy i będzie fajnie, pięknie. Jak sami widzicie, nie mam swojej naczepy, tylko mam jakąś firankę ze Schmitz Cargo Bull, ale to nic, to nic. Zresztą może dzisiaj podjedziemy sobie już po prostu na Rumunię, żebyśmy mogli z tej Ukrainy wyjechać, no i żebyśmy po prostu już byli na Ukrainie, nie? dwadzieścia ton jabłek będę wiózł.
dwadzieścia ton jabłek, ale nie patrzcie, jedziemy do Winicja, później pojedziemy dalej tam w kierunku e, Rumunii.
Stary. Stary.
Co jest?
Stary, musimy cisnąć, nie? Bo będziemy na szesnastą zero sześć. Tutaj musimy przejechać, zobacz, przez te takie muldy, nie?
Damy radę.
szesnasta zero sześć będziemy.
Przez muldy, no właśnie.
No przez muldy. szesnasta zero sześć będziemy, a my musimy dowieść te jabłka do dwudziestej zero siedem.
Przez muldy.
I za chwilę będzie Memory pięć, nie? Zaś będzie Nokia.
Memory five, ale ja cię nie widzę w ogóle, czekaj. Daj znak życia.
Słyszałem cię. Słyszałem cię.
No, a... O, ja też cię słyszę, dobra. Ej, czekaj, bo mi się pedały odsunęły, ja zapomniałem pedały sobie przesunąć.
<laughs> Ja już tutaj wyjeżdżam.
Awaria, awaria!
Co?
Dobra, awaria, ja tylko pedały muszę.
Ja, stary, tutaj już wyjeżdżam, bo tu są takie muldy, że ja wolę jechać siedem na godzinę. Nie dość, że jadę z jabłkami, które mogą mi się wywalić na tej mojej naczepie tam, to jeszcze, stary, ja sobie auto zepsuję. Ja mam, wiesz, wiesz, ja mam kredytu? Czekajcie, ja wam przypomnę, ile mam kredytu.
Ile?
Czekaj, stop. Wchodzimy w mój tablet i teraz tak, firma, nie firma, usługi, bank, wiesz, ja mam kredytu? dwa miliony sto.
<laughs> No.
Codziennie płacę siedemdziesiąt cztery tysiące złotych, ty.
Co to dla ciebie, hopie, ty to zarobiony jest.
Firma. Zarządzaj kierowcami, czekaj, bo muszę zobaczyć, jak oni tutaj zarabiają, nie? Gracz. <laughs> Stella, nie? Czyli Angelika moja kochana, zarabia na dzień dziewiętnaście tysięcy.
No. Ej.
Michał się skichał, zarabia jedenaście tysięcy, nie? A gracz, czyli ja, juniorski, wiesz, ile zarabiam na dzień?
No. Minus ileś tam pewnie.
Minus czterdzieści tysięcy.
<laughs> Ty jesteś nierentowny dla własnej firmy, to jest normalnie, tylko ty tak potrafisz.
<laughs> Ja nie mogę. Ja się... Ja się muszę wy wywalić, nie? O, w ogóle Angelika już ma poziom ósmy, entuzjasta, stary. Na służbie, postój na odpoczynek.
Normalnie, ja już jestem za tobą, nie?
No.
Jaką ty masz śliczną firankę, Schmitz Cargo Bull normalnie.
Trening zdolności, ale ja tutaj mogę, patrz, trening zdolności, ja tutaj mogę trening zdolności dać, nie? Tym moim kierowcom. Dobra, ja to później zrobię.
Chyba, ja nie wiem, bo to oni chyba coś nowego dodali tam, ja nie wiem, czy tak, takie coś było kiedyś.
Trening zdolności i wszystko, no.
Jeżeli mam być szczery, nie? Naprawdę.
Weź mnie wyprzedź, ty nie jedziesz za mną.
Ej, czekajcie.
Nie ma szans.
Czekaj.
Nie czekam, jedź za mną.
Ja myślałem, że ja z tej muldy nie ruszę, bo ja mu gaz, a on nie chciał mi jechać na początku.
Jedź, jedź, stary, ja będę jechał dziesięć na godzinę.
Dobra, ja jadę, ale tu boczkiem trzeba jechać, bo tu bez kitu te muldy, ja zapomniałem, że to są takie, kurde, tu to by trzeba było mieć, jak się nazywają te motory? Enduro, nie? To byłby dobry.
Enduro, no.
No, tu by się szalało, ja cię kręcę.
Motory, motory. Za chwilę, za chwilę ci napiszą Darek! Albo Junior! Nie mówi się motor, tylko się mówi motocykle, nie?
Ale, a Junior mówi motor.
A ja mówię motor, a ja mówię motorki. Zawsze tak mówię, u mnie na vlogach, nie wbijajcie koniecznie juniorski vlogi.
Motor.
Ja mówię tak, na motorku. Jedziemy na motor... Ciu. Jedziemy na motorku.
Ej, bo w ogóle... Ha.
I tyle, nie? Ja się nie będę tam denerwować, ja nie będę mówił motor.
W ogóle... Motor. Motor po niemiecku w ogóle, słuchajcie, to jest
Nie, motor! Ja nie, ja nie będę mówił mo motocykl, ja będę mówił motor.
silnik, nie?
Co?
Motor po niemiecku to jest silnik.
No ja, no ja wiem, no.
No.
Ale, no.
Dlatego nie mówimy motor, ja mówimy motocykl albo motor.
I właśnie mi też pisali w komentarzach, nie? Junior, a jak ty mówisz na swój motor motor, to oznacza, że jeździsz na silniku, czy jeździsz na maszynie? Bo jeżeli na maszynie, musisz mówić motocykl. Będę mówił motor!
<laughs>
Czy ci się to podoba, czy nie? Ja pierdzielę, przecież te jabłka mi się za chwilę wywalą, stary.
A ja będę mówił, a ja będę mówił jednoślad.
<laughs> Jedno śla... Ej, pierwszy raz jadę na ukraińskiej naczepie, zobacz, patrz, na, na ukraińskim tym.
Poka, poka, gdzie ty masz? Blachy masz ukraińskie?
Ta.
Ej, no mi się tak trzęsie, że ja mam tu już chyba mi się robi, zrobił przecier jabłkowy, nie? Na tej naczepie.
Mus tak zwany apfelmus, nie?
<laughs> Apfelmus, bez kitu.
Mus jabłkowy. Jakbyśmy mieli tutaj obok jeszcze wodę, nie, to byśmy mieli apfelschorle.
No, a ja...
Już byśmy mogli się na...
Apfelschorle. Albo wiesz, co by można było zrobić, jak cię... Ej, ja już, bo ja już wyjechałem praktycznie, dobra, ja jadę.
Co? Jedź! Jedź!
E, takie cydry jabłkowe piłeś kiedyś?
Nie piję alkoholu.
Stary, są też bezalkoholowe.
Nie wierzę, że są bezalkoholowe jakieś takie rzeczy.
Słuchajcie, piszcie w komentarze, żeby Junior widział, że są bezalkoholowe.
<laughs> Junior! Są bezalkoholowe cydry. Stary, ale wiesz, czemu na tej...
<laughs>
Patrz, jak ty na tej Ukrainie wygląda, patrz, po lewej. Policja jedzie, uważaj.
Czekaj, bo ja patrzę na prawo.
Na, na lewej masz taki stary, ta, taka miejscowość i taki, taka fajna kopuła, taki kościółek jakiś tam jest, taki drewniany nawet.
Po lewej, no to ej. Kościółek tam jest, ej, bo ja zjeżdżam. Kościółek, no.
A po prawej znowu masz rury. Myślisz, że to idą z Czarnobyla, te rury?
Rury. Wiesz, co może być, bo to było tu obok, nie?
No obok, no ale no to w grze już jesteśmy i tak w realu, no to od Kijowa to jest chyba trzysta kilometrów, no stary, no wiesz, że nie gadaj, że to jest zaraz obok, no.
A chyba my do Ki- Ej, ale patrz, tu na, to, na, na, na lewo też jest jakiś wielki komin. Tam też jest jakaś elektrownia.
Ja pierdzielę, o co chodzi na tej Ukrainie, stary, nie?
Może, może to z tej elektrowni się tu ciągnie w tą stronę.
Może, no. Czemu na Ukrainie jest tyle elektrowni? Te elektrownia za elektrownią, to już jest trzecia.
Ej, no, ja tak teraz zwróciłem uwagę, że patrz, my tu mamy dwa pasy, pas zieleni i znowu dwa pasy. Ja myślałem, że oni mnie wyprzedzają tak, wiesz, pod prąd, ty. A my tu mamy normalnie dwa pasy, ej.
Ty nie widzisz. No nie, no co robisz?
Ja normalnie jestem...
Po co hamujesz?
Ja nie przyhamowałem, ja puściłem gaz po prostu, ja się cieszę tymi widokami. Ej, tam luftbalon leci, jak to ten...
Nie.
A po... Jak się po polsku mówi na taki duży balon?
No balon po prostu. No balon.
Balon na powietrze, nie? Gorąco.
Balon powietrzny, ja nie wiem.
Balon.
To trzeba tu zjechać.
Tu, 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 no, chyba tu.
Nie tu.
Jedź w prawo.
Ja muszę se nawi załączyć.
Tu.
Ja mam nawi wyłączone, nie...
Mi normalnie mówi, nie?
Hamuj! Stary, jak tu jest z garu...
O!
Z, z garulki, z górki.
Z garurki na pazurki.
No.
A jakie tu rondo? I z górki i rondo, ej, no ktoś miał łeb, żeby to wymyśleć, nie?
Ja, ja, ja. Łeb ma ten, co nas prowadzi na jakieś nie wiadomo gdzie.
Tylko pie...
Z jabłkami jedziemy, stary, nie? Gdzie my jesteśmy?
Tak.
Bila Sterkwka. Patrz. Oho, sprzątają.
Ej, coś tu słychać w ogóle?
Sprzątają ulicę. Ja się zatrzymam, bo ja sobie muszę nawi załączyć.
Willa Cerkwa, no.
Hamuj, nie?
Ej, zała... No ja hamuję, ja widzę, ja dzisiaj jestem bardzo ostrożny. Ja dzisiaj obiecuję, że nie walnę ci, nie? Do, do, do tyłka, nie?
System, opcje, rozgrywka i kaj to zaś jest ty. Skręć w prawo. Asystenci.
Czekaj, ja to tu...
Czujnik deszczu.
Jakie tu jest blokowisko, normalnie jak, prawie jak u mnie na osiedlu, ty.
Naczepa. No gdzie ja to mam, stary?
Po prawej dom.
Ta nawigacja znowu jest. Interfejs?
Głos, głos i coś tam, ustawienia, głos.
Nawigacja. Tryb nawigacji, najlepsza, zablokowany na północ.
Głos, dźwięki, dźwięki.
Język polski. Ja nie mam dźwięków, stary. A jest nawigacja głosowa, dobra, działa.
Głos, włącz. No, włącz tam Maciusia, Maciusia Polaka.
Dobra, jadę, jadę, jadę już, jadę, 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 Za załączone. Działa to mi? Czy da, dzia jak, jak mam zrobić znowu tą nawigację? Jak, jak to, jak to działa?
Ona będzie automatycznie.
Ona...
Sorry, ziomki, jedziemy już, sorry, sorry.
Ja bym sobie... Patrz, tu jest Alfa Romeo. Co oni na Ukrainie Alfa Romeo robią?
Alfa Romeo? Alfa Romeo?
Chyba ja, no. Alfa Romeo!
Gdzie masz Alfa Romeo? Alfa Romeo.
Odkrycie miasta Bila Starka.
Ej, ty jedziesz specjalnie tu, a e, Bila Treserka, no.
Połączenie G P S zostało utracone. Nawigacja wznowiona.
Działa mi nawigacja!
Ej, podoba mi się tu ładnie.
Za sto metrów skręć w lewo.
No!
No jest tutaj, patrz, Alfa Romeo.
I elegancko.
Widziałeś?
Gdzie? Czekaj, jeszcze nie dojechałem.
No po prawej, stary, stary, stary salon z Alfa Romeo.
Ja tu pomalutku jadę, czekaj.
No.
Patrzę i oczom nie wierzę. Alfa Romeo. Dobra, jadę na lewo.
Patego. Patego tu. Co on tu chce ode mnie? Pa. Co on pokazuje?
Ej, jak mi się to podoba normalnie. Co on ci tam pokazuje? On ci pokazuje junior, junior.
Junior! On mi tak pokazuje, no. Ja nie... Fajne to miasteczko, no.
Ej, a co tu pisze? Czekaj, czekaj, czekaj.
Za sto metrów skręć w lewo.
Winter is not coming.
Co?
Na billboardzie. Winter is not coming.
Skręć w lewo.
Gdzie?
Southwest Lee Climate Features in don coś tam, nie wiem. No tu na billboardzie przy mnie pisze, stary.
Patrz, to tu wypadek, ty patrz!
Ja nie wiem, dobra, jadę.
Patrz!
Jadę dalej. Ty, on się po głowie łapie.
Ładował się, ładował się i się wyładował! Jak tu będziesz jechał po lewej, zobacz sobie, na zakręcie.
Boże, czekaj, czekaj, jadę zaraz, jadę, jadę zaraz, zaraz. Odkryłeś agencję pracy. Mogę zatrudnić juniora do swojej agencji pracy, aby robił mi, kurde, minus no, na moim filmie, nie?
Za sto metrów skręć w prawo.
Na moim.
Zobacz sobie po lewej teraz.
Dobra, czekaj. Po lewo patrzę.
Skręć w prawo.
Czekaj, bo to jest w ogóle stacja benzynowa chyba.
Jaki ty jesteś chory, no i nie widziałeś tej naczepy, chłopie, tam się ładował! Gościu i mu wyleciało wszystko.
A tam, Boże, tam, no. Dobra, ja myślałem, że tu.
Nie no, coś ty. Ej, a da się przejść E T S-a?
Okej.
Trzeba mieć wszystko na sto procent przejechane.
Ja już prawie przeszedłem, nie?
Ja, ja, tyś przeszedł, nie? Ty masz sto szósty level w SimRailu, to, to ci uwierzę, żeś przeszedł, nie?
Ja, jest, ja jestem Sigma, nie? Ja potrafię wszystko. Ja potrafię przejść E T S-a.
Sigma, skąd ty znasz takie słowa, stary? Ty nie ten rocznik, nie?
Stary, od widzów, od widzów, nie?
<laughs> Ja jestem Sigma, ty.
Ale słuchajcie, tak szczerze, faktycznie Junior się ze mnie śmieje, nie?
Chłopcy mówi, że jest Sigma.
Skąd znam takie słowa?
On się mnie pytał, co to jest Sigma, ty, kiedyś, nie?
Ale tak faktycznie było. A, ja mówię, ty Junior, co to jest Sigma? Bo mi tak widzowie piszą, oni mnie obrażają, czy co? A on mówi, nie, to znaczy, że jesteś fajny. Ja mówię, a dobra, dobrze, że nie skomentowałem, bo bym tam, wiecie, ja bym tam się kłócił. Ej, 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 co to, co to za Sigma, nie?
No.
<laughs>
Masakra, ty. Sigma.
Junior, a co to znaczy casti?
<laughs> Kasti, co to znaczy?
No.
No to ogólnie w, w oznacza wykastrowany, nie? Ale tu chodzi o to, że jesteś jeszcze przed mutacją głosu, o. Że wiesz, że jak chłopak ma jeszcze taki głos taki me, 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 i w ogóle no to kasti, nie?
Aha, to ja już nie jestem No.
No bo wykastrowany, czyli jest kobietą, wiesz o co chodzi, nie? No to się mówi kasti, no że przed, przed, przed jeszcze tym, nie?
Aha, bo ja nie byłem pewny.
Przed yy, mutacją głosu, nie?
Mutacją. No dobra, i teraz będę wiedział, teraz zaświecę, kurwa.
<laughs> Jakie?
Ktoś do mnie powie, cześć Darek, a ja powiem, siema Kasti. Ja będę, siema, siema Kasti.
Nie, nie możesz tak... Halo, mikrofon mi się nie nagrywa. Coś się zepsuło.
Jak ci się, co ci się nie nagrywa, no bez jaj.
Ale nagrywa się na ścieżce z gry, dobra, jest spoko. Będzie git.
Dobra, będzie git.
Nie wiem, bo znowu mi się program zaciął, stary, stoi wszystko w miejscu, ja nie wiem o co chodzi, nie? Ja tu nagrywam, ja, ja tu nagrywam, tu nagrywam, tu nagrywam, nie wiem, coś się stało.
<laughs> Ja nie wiem.
Może się później odblokuje.
Weź te ramy te stary.
No, ja mam w ogóle płytę główną zepsutą, nie?
Znaczy nie, to nie ramy, tylko właśnie płyta główna, nie?
Płyta główna, stary, ja nie wiem w ogóle o co chodzi. Tutaj się takie jaja dzieją, ja nie wiem w ogóle. I Windows mi się też zacina, nie? Wszystko się zaczęło zacinać. Muszę wymienić płytę główną. Ty, i zamówiłem płytę główną na Amazon, Amazon i Tube, nie? I bardzo tanio kupiłem, bo był Prime Day i nagle mi wysłali, przepraszamy, nie mamy, nie? Co?
No.
Pierwszy raz coś takiego mi wyskoczyło, nie? Mówię, no super.
Tyle zamówień przyjęli, że nie zdążyli zrobić, że nie wiedzieli, że tyle nie mają na stanie, nie?
No. Pa, i zaś tu rury jakieś, stary, ja nie wiem o co chodzi na tej Ukrainie, nie?
No.
Ale tu są wszędzie rury, ej. Ja nie mogę. I tutaj, pa, siamko.
I kościół normalnie, nie?
A nie, to nie jest kościół. Gdzie kościół?
A co to jest? Po lewej, no z taką wieżą.
A jest chyba kościółek, no jakiś taki.
To chyba kościółek, nie?
Ale tu tak trochę po bawarsku jest, ty. Nie?
Ty, właśnie chciałem powiedzieć, bo w Niemczech w każdej... Na, w Niemczech jest tak, są wioski, nie ma sklepu, nie ma nic, ale jest kościół, nie?
No, ale to nawet, ale to... Ty się śmiejesz, nie? Bo ktoś napisze Junior! Albo Darek! W Polsce też tak jest, okej, no ja wiem, że na każdej wsi powiedzmy też jest kościół, ale, ale tutaj na przykład my mieszkamy na takiej wsi wsi, naprawdę mieszkamy na wsi wsi, że do miasta mamy trzydzieści kilometrów, do Decathlona mamy trzydzieści kilometrów, do większego sklepu mamy <laughs> dziesięć kilometrów i tak dalej, i tak dalej, nieważne.
Tak.
To nawet jak ja sobie tutaj rowerem jeżdżę, czy motorkiem, motorem jeżdżę sobie, nie?
No.
Po tych wsiach, wsiach, gdzie mieszka powiedzmy sto osób, na środku jest kościół, nie? No przecież ja mieszkam, przecież patrz, my mieszkamy od siebie trzy kilometry.
Tak, no.
trzy kilometry mieszkamy.
No, gdzieś tak.
I to jest tak, on mieszka w większym miasteczku, u ciebie będzie z siedem tysięcy osób, z tego co czytałem, na środku kościół. Jak się wyjeżdża do mnie, to jest tak, wyjeżdżasz z tego jednego miasteczka, są pola wszędzie, wjeżdżasz na górkę i jest u mnie miasteczko, gdzie mieszka tutaj właśnie sto osób, nie? I jest kościół.
No, ty to masz w ogóle mało, parę domów i koniec wioski.
I jest kościół, nie?
I jest kościół.
I, i jadę na plac zabaw do innego miasteczka, czyli wyjeżdżam ze swojej, ze swojej wsi Pola, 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 pola. Wieś? Nie? sto domków?
No.
Czy tam pięćdziesiąt domków, bo tam więcej nie będzie? Na środku stoi kościół, nie? <laughs> Masakra ty.
Kościół musi być, słuchajcie, nie?
No.
Bo to, bo w ogóle tak, ale to, bo to jest też tak, Junior, że Bawaria to jest taki bardzo religijny yy, region, nie? I tutaj każde święto, które jest kościelne, jest na, tak na czerwono w kalendarzu w Polsce.
No.
Na przykład w innych landach jakieś święto będzie pracowi- pracownicze, będziesz szedł do pracy, a na Bawarii będziesz miał wolne, bo to jest święto kościelne, bardzo ważne i masz wolne od pracy, nie?
No. Ja. Jest tak, no. Jest tak, no. Inne landy, czyli inne województwa idą do pracy, a my mamy wolne, nie?
Ja często inne województwo.
I u nas wszystko pozamykane.
Tak, ja często, mój szwagier często idzie do roboty, czy moja szwagierka, tam u góry Niemiec, tam bliżej Holandii. Yy, I oni bardzo rzadko mają takie święta wolne, nie? A my każde jedno święto kościelne, cyk, wolne.
No. Mi się wydaje, że, że te, że te, że ta Niemcy in, niby takie inne tam, to też jest chrześcijaństwo, ale ja nie wiem, czy to prawosławie już bardziej tam działa, czy co, no nie, nie wiem.
Elegancko, nie?
No my, ma, my mamy wolne, a oni nie mają wolnego, to no o co chodzi?
Ja nie wiem, bo też jest... A środkiem... Te boty na środek zjeżdżają, ty.
Hamuj, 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 bo tu jest z górki, tu jest z górki, tu jest z górki, ty.
A moja, a moja, no.
I zaś kościół, stary, patrz, zaś kościół.
Patrz, znowu kościół po prawej, no właśnie. Nawet dwa chyba, ty! Ja tu dwie wieże widzę.
Dwa obok siebie. Ale tu się zjeżdża fajnie, ty, patrz. Tu, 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 tu.
No.
Pojeździłbym pociągami, stary.
Z górki na pagórki.
Normalnie bym pojeździł pociągami, ty.
Pojedziemy. Ja, normalnie. I wszystko.
I wszystko.
I wszystko. No, a w ogóle też chciałem odnośnie jeszcze Niemiec powiedzieć
Coś takiego.
Skręć w lewo.
i tych landów, czyli województw, to w Niemczech jest tak jak w Ameryce. Każdy land ma swoje prawa też, takie troszkę, nie?
No.
I tak samo na przykład Bawaria ma swój osobny rząd.
No. No ja, no ale pod, pod, podpija się, podpija się pod Niemcy, nie?
Skręć w lewo.
Bo Niemcy by sobie nie podały rady, ty.
No tak, ale Bawaria jakby się odcięła od, od Niemiec, to byłby najdroższy, bo Bawaria jest najdroższym tym, jak to się mówi?
Jakby Bawarii nie było. Najbogatszym i największym landem województwem.
Najbogatszym, najbo, tak, najbogatszym i największym landem w Niemczech.
Bawaria to jest jedna trzecia Niemiec, stary. Nie wiem, czy ty o tym wiesz.
To jest jedna trzecia Niemiec, no.
Ja pierdzielę, co się zaś tu stało, ty!
Tak samo jak Śląsk. Jest Bawaria górna i dolna, słuchajcie, nie? Ty tam jedź, wymuś normalnie, Coco Jumbo i do przodu, hopie.
Ja wymuszam, bo oni nie wiedzą, chłopie, co mają robić, nie? Jadą, chłopie, i się zatrzymują. Spłacono w sumie sześćdziesiąt dwa tysiące rat pożyczkowych i wszystko.
No. I wszystko. Już nie masz dwa miliony, tylko milion dziewięćset tysięcy, yy, dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy.
Nie mam, nie mam dwa miliony sto, tylko mam teraz dwa miliony pięćdziesiąt, bo reszta to odsetki, nie?
Za sto metrów skręć w lewo.
<laughs> A jeszcze odsetki, no właśnie.
Masakra, ty. Uważaj, bo tu jakieś roboty drogowe.
Tylko tu się do skrętu w lewo, czekaj, bo tu, no właśnie, tak patrzę, a nawigacja powinna iść prosto, a my tu jakiś objazd mamy, ty.
Skręć w lewo.
Kurde, tu też coś robią, pa, jakieś drogi.
Ja nie wiem, no oni nam nie ułatwiają nigdy, nie? Nigdy nam nie ułatwiają, zawsze pod górkę, ty.
Oho, tu też, patrz, wykrzyknik. Wykrzyknik i że dziury są. To fajna. No i to jest właśnie to, co ci mówiłem. Zjeżdżasz z drogi krajowej, powiedzmy, jedziesz teraz jakimiś bocznymi i się zaczyna to taka prawdziwsza Ukraina, chyba.
Patrz, jak tu rozkopane wszystko jest, no masakra. Co się wydarzyło w ogóle?
Patrz, patrz, co się dzieje.
A może tu rakieta walnęła, ty?
A ja wiem, co tu będzie.
Albo coś.
Nie, to jest po prostu zrobione na chwilę, bo oni tutaj most robią po prawej czy coś. Drogę, widzisz?
Przebudowują, czekaj. No oni tu coś robią właśnie, no.
Przebudowywują, no.
Ty słyszysz, jak ci naczepa chodzi, ty?
Ej, jak mi tu, no właśnie, jak mi skacze w ogóle naczepa stara, kierownica mi odbija w ogóle, co tu się dzieje?
Oni zrobili na chwilę taki objazd.
Za sto metrów skręć w lewo.
No, bo oni tutaj coś robią.
Ty, ale to są takie, tak, po tych muldach jeździli, my za chwilę będzie, nie będziemy potrzebowali grać w gry wyścigowe W R C, bo będziemy mieli takie atrakcje w E T S-ie normalnie.
No.
Po muldach, po jakichś dziurach, kurczę.
Skręć w lewo.
Ja, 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 tak jest. Może, może, może racja, synek.
Mam racja, synek. Ej, ty przenikłeś przez bota.
To.
Te boty jeżdżą mi na środek pasa wjeżdżają, ty no.
To coś ci się... Jaki korek, ty!
Ja się...
Patrz, dobrze, że my tędy nie jedziemy, uważaj, policja w nacice.
Uszkodzona naczepa. No, dobrze, my w drugą stronę. Ja mam uszkodzona naczepa, bo ja przehaczyłem kogoś tam, nie?
Ty, patrz, oni na zakładkę jadą! Jaka ta gra jest mega, ta gra jest coraz to lepsza, stary.
Ty no, autobus wjeżdża.
No przecież jadą sobie tu, nie?
No chłopie, ja ci powiem tak.
I te, i te boty, on specjalnie zaczyna hamować, żeby go wpuścić.
No.
Ty czaisz to? To jest niemożliwe.
No, ja już mam ponad tysiąc godzin w E T S-ie, powiem wam szczerze, a dalej potrafi mnie ta gra zaskoczyć jeszcze też.
No. No bo oni cały czas to ulepszają, nie? Non stop.
I deszcz mi zaczyna padać, no nie wierzę w to.
No to za chwilę będzie u mnie padał. Darku, Dareczku, trzydzieści siedem kilometrów mamy.
Ja nie wierzę.
I za chwilę będziemy w Winicja.
No widzę już, nawet mi się cel pokazał.
Ale wydaje mi się, że... Co?
Już mi się cel pokazał na mapie.
No, mi się też pokazuje, no. Jest. I zaś będzie coś do odkrycia fajnego. A to już ba- bardzo blisko Odessy jesteśmy, czy już się zaczynają pomału takie tereny morskie. A oni mają tam morze, czy to jest jezioro?
Winice.
Takie wielkie.
Nie, tam jest chyba morze już, nie? Tam jest morze.
Kurde, bo gdzieś tam właśnie blisko, czy tam Ukrainy, czy Rumunii, czy właśnie... Nie, to jest, to jest... Te jezioro nazywa się Morze Czerwone albo Morze Martwe, jakoś tak. Któreś z tych było, nie? Jeziorem, a któreś było morzem.
A tak, no ale to jest, tak, jest morze, w nazwie morze, ale morze martwe, bo nie ma dostępu do, nie, nie płynie dalej jakby, nie? To jest jakby sztuczny ten.
No i mi się wydaje, wydaje właśnie, że ta Odessa i to wszystko tutaj jest właśnie wszystko jezioro. Ale ja, jak ja byłem, bo to, bo Bułgaria ma też dostęp do tego jeziora.
Ale tu się mgła zrobiła.
I ja kiedyś byłem yy, w Bułgarii na Złotych Piaskach i właśnie te morze cze-, martwe chyba tam leży, na Złotych Piaskach, ja nie wiem, ja teraz już nie pamiętam, ale yy, właśnie ja, ja, ja tam byłem i to wygląda, stary, jak morze i nawet są fale jak morze i tak dalej, i tak dalej, nie?
No.
Ale to jest jezioro.
Tak, bo to jest jako, znaczy, tak, tak fachowo to by było jezioro, ale nazwali to Morzem Martwym właśnie, dlatego, że
Trzymaj się prawej strony jezdni. Następnie
No.
martwe, bo to jest jak jezioro.
skręć w prawo.
Nie, nie płynie nigdzie dalej, nigdzie nie, nie ma ujścia, ani nic.
Ty, bo tu trzeba w prawo z tymi jabłkami.
To ja tu mam taką mgłę, że ja tu prawie nic nie widzę, nie?
Patrz, patrz jak tu! Hamuj, hamuj, hamuj!
Eee, hamuję, hamuję!
Ja jadę. Ja przejechałem na czerwonym.
O, ja bym wyhamował chyba, widziałem. Ja też jadę, nie ma. Nie ma, że boli.
Jaka mgła, ty, patrz co tu się dzieje.
Ej, na lewo jest zajezdnia autobusowa, normalnie tam autobusy stały.
Czaisz to?
Przejedź do strefy rozładunku, kieruj się ku czerwonej fladze na mapie, jak ja jeszcze nie dojechałem do tego, tego, a już mi pisze, kieruj się ku czerwonej fladze na mapie.
Za sto metrów skręć w lewo.
A mi tak jeszcze nie wyskoczyło.
A mi normalnie, bo ja w ogóle tak, że ja mam tak ustawione, że ja nie muszę, na, na wprost jest znak zapytania, no.
Co my tutaj odkrywamy? Patrz, tu coś jest, tu. Tu. Czekaj, ja, ja, odkryłeś agencję pracy.
Któreś... U.
Ten zaś mi pod sam tyłek musi podjechać, nie?
Patrz, normalnie pół metra jeszcze zapasu, nie?
Ty cofasz, ja?
No nie mam jak wyjechać, no co?
Cofam, cofam, ja możesz jechać, możesz jechać, masz plac. Możesz zapas, synek, ja cofaj się, ja cofaj, ja.
Ja, ja, za tobą też nikogo nie ma.
Nie ma nikogo, bo oni się boją z nami jechać. Bo to jest takie zadupie, że tu nawet boty nie jeżdżą, nie?
<laughs>
I w lewo!
Tu jest Scania do odkrycia.
Ej, też masz, też masz taką mgłę?
No musisz tam troszeczkę podjechać, żeby sobie odkryć tam, co?
Ej, czekaj, właśnie, bo ja chcę, ja chcę sobie to odkryć.
Mam, mam.
O, jest, dobra, mam, odkryłem.
Ty! MediaMarkt tu jest jakiś.
Co ty gadasz?
No. Elektro tu jest. Jaki pies, pa! Heu, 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 heu.
Za sto metrów skręć w lewo.
Heu, heu. Heu, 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 heu.
Tu baba z wózkiem idzie, pada mgła, a baba z
Skręć w lewo.
No.
wózkiem na spacer, nie? Halo, pani się schowa, halo, pani kochana!
Ja, a my...
Ej, Skanie, tu mają gdzieś bo ja cię już nie widzę, czym się stracił, chłopie.
Nie! Wywaliło mi grę!
Odkryłeś dealera. Co ty gadasz?
Co się stało? Nie gadaj, że mi grę wywaliło!
Nie, ja cię widzę na mapie. Ja cię widzę na mapie. A nie, teraz zniknąłeś.
Ja nie mogę, ty normalnie mi gierkę wywaliło i co teraz? No i to jest właśnie to, co wam mówię, że się zacina wszystko u mnie, ty. O nie, no nie gadaj, że ja muszę jechać czterdzieści cztery kilometry, ty! No nie, no to, co, co jest? Jedziemy, moi drodzy, bez Darka, bo zanim założę konwój, zanim mu przetworzę mody, bo on ma fajny komputer z Otto. Zanim ten, to, to minie długo, nie? Ja se tu sam pojadę i za chwilę będę, dobra, dobra. Tylko mam nadzieję, że mi znowu nie wywali w tej, w tej, ty. Bo żeby tam się coś nie zbugowało, ty. Dobra, zaś deszcz zaczyna padać, ty. Spoko. Ma tego, nie? No wyjedzie mi tym Yarisem i hamuje, ty. Kurde, ale jedzie, pa jak jedzie ku siódemką. cztery dwa T D I i wszystko. Ja nic nie widzę, ty, jaka mgła się zrobiła, znowu jest to samo. Widziałeś? Co jest? Jesteśmy. Hamuj!
Trzymaj się prawej strony.
No kurde, jak oni jadą, mnie i hamują.
Następnie skręć w prawo.
Tu jakieś śmieć... Aha, burza jest, okej. To fajna pogoda się zrobiła w Winicji, ty. Co tu jest za zajezdnia? Po co, po co ta zajezdnia tam jest w ogóle? Po, po co ja mam tam jechać? Co tam się robi? Ja muszę to zobaczyć koniecznie, ty.
Skręć w prawo.
Hamuj! Jestem. Dobra, jedziemy. No moi drodzy, no co ci muszę powiedzieć, no. Rzeczywiście tu jest zajezdnia. Odkryto, odkryto, odkryto. Odkryto miasto Winicja. Wiesz co ja sobie zrobię? Ja sobie chyba tutaj zrobię... Wow. Ale mi wibrowało teraz, normalnie gołoleć. Ja se tu wjadę, czekaj, ja sobie zrobię tutaj save'a, bo mi się wydaje, że mi znowu tą gierkę tu wywali, nie?
Za sto metrów.
Czekaj. Jak się zapisuje postęp? Halo. Tu, system, zapisz gierkę, dobra. Wiesz gdzie? Aha, bo ja tutaj jechałem chyba na... U, jakie to są stare odcinki fajne. Tak, tutaj śnieg pada. Teraz tak. Kraina, Winicja, Wenecja, no niech będzie. I mam tutaj fajnie, pięknie zapisane i zobaczymy, czy mi gierkę wywali, czy nie. Ja, ja, ja wiem, że w lewo trzeba skręcić, ale tu muszę odkryć agencję pracy. To trzeba tak troszeczkę... Ale burza. Burzosław. Patrz, cyk. Dobra, odkryć agencję pracy. Pani tutaj wybaczy. Tutaj mamy Skaniosława. I wjeżdżamy. Tylko ja tam widziałem, że tam chłopy coś gulik robili, nie? Coś tam ten, dziwnego. Odkryto dealera ciężarówek marki Scania, spoko.
Za sto metrów skręć w lewo.
Ja wiem, ty. I teraz mi tu gierkę wywali, nie? Patrz, ja tu wjeżdżałem i mi gierkę wywaliło. Nie wiem dlaczego.
Skręć w lewo.
FedEx.
Niech nie wywali, proszę, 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 proszę. Dobra, jest git, jest git, jest git, jest git.
Jesteś na miejscu.
Aha, bo jemu nie wywaliło gierki, a tu jest McDonald's w ogóle, ty. Jesteś na miejscu. Gdzie mam zaparkować? Jest! W końcu mamy normalne parkowańsko, ty! Willy Benz! Ja nie mogę. W końcu, stary. No normalnie, fajnie, pięknie. Wbijajcie do Darka, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej E T S-a, subskrypcję na kanale też u mnie. Ja teraz się tutaj rozładuję. Czekaj. Dobra, jestem. Cyk. Wysiadamy z mojego M A N-a, podchodzimy tutaj, moi drodzy, i wszystkie kable musimy podpinać, nawet jak deszcz pada. Ale dobra, rozprzęglanie. Cyk, jest. Udało się. Przyjmij i wykonaj zlecenia z co najmniej trzydziestoma różnymi coś tam. Ile zarobiłem? dwadzieścia sześć tysięcy złotych. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Jeżeli chcecie więcej E T S-a, łapka w górę, tak jak wam powiedziałem, subskrypcja u Darka u mnie i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!